Proszono mnie o wzięcie stąd ulotki, żeby ładniejsze wyniki były. Szanowni Państwo, sama nominacja była ogromnym wyróżnieniem. O samej nagrodzie nie wspominając, więc chciałbym bardzo serdecznie podziękować za zaufanie i za te, no w moim przypadku to nie było 10 lat, ale 7 lat pracy w ewaluacji. Chociaż pewnie gdyby policzyć to tak na dzień, czy też godziny, to pewnie by się zrobiło ponad 10 lat. W każdym razie niestety tutaj wydaje mi się, że być może tutaj faktycznie ta nagroda ma w moim przypadku zastosowanie. Chciałem podziękować za przede wszystkim taką otwartość w wszystkich naszych zamawiających. Czasami ewaluacje są trudnym przedsięwzięciem nie tylko dla wykonawcy, ale też dla zamawiającego, ponieważ wynikają z pewnych takich zewnętrznych uwarunkowań, na które ewaluacja właśnie musi odpowiedzieć. I mam wrażenie, że przez te 7 lat taka otwartość na to, jakiego rodzaju informacje, jakiego rodzaju wiedzę dostarcza ewaluacja, rośnie. I mam nadzieję, że dzięki badaniom, które z kolegami na początku z Instytutu Badań Strukturalnych, teraz z IMAP, Państwu dostarczamy, właśnie mają taki wysoki wymiar użyteczności. Taka kategoria była wśród kryteriów, o których mówiła Pani Dyrektor. Mam nadzieję właśnie, że między innymi jest to tutaj dzięki temu, że postrzegacie Państwo badania moje i moich kolegów jako użyteczne. Chciałbym w tym miejscu podziękować w sumie jednej osobie, obecnej tutaj na sali, czyli Juronowi Zawistowskiemu, który 7 lat temu przyjął mnie do pracy i przekonał, że jakby praca dla sektora publicznego może być pomysłem nie tylko na taką pierwszą pracę po studiach, ale właśnie też taki pomysł na życie, więc dzięki, Jurek, to w sumie dzięki tobie tutaj jestem. Jeśli chodzi o przyszłość, to życzę przede wszystkim Państwu, ale też sobie, żeby ewaluacja jakby rosła w siłę i żeby ta otwartość na wyniki, na często krytyczne spojrzenie ze strony ewaluatorów była coraz większa, żebyście, tu kieruję to w szczególności do jednostek ewaluacyjnych w samorządach województw, żeby przekonywać też nie tylko jednostki właśnie ewaluacyjne do tego, żeby ewaluacja faktycznie miała zastosowanie, ale też całe otoczenie włodarzy województw i wszystkich wokół, że właśnie ewaluacja może dostarczać sensownych i takich czasami może krytycznych, ale jednak przydatnych informacji. Więc dziękuję bardzo i mam nadzieję na kolejne lata współpracy. Dziękuję bardzo.